W poprzednim odcinku.
I'd always assumed Derek would become the next Lord Admiral.
Aye, but such was not his fate.
Lord Admiral, the Horde is attacking Angle Point Wharf. I will be facing the Horde head-on.
Ha! They don't stand a chance.
Więc boom, jedziemy. Ale kurde, macie, macie stateczki hordziaki, kurde. Horda, chyba zapomnieliście trochę swojego Azeritu. Jeden Azerit zwracamy. Boom! <laughs> Jak kręgle. Oh yeah. That's right. Dzień dobry, witam was po nowym roku, cześć. Ja jestem Nexos i dzisiaj mamy kolejny odcinek, drugą część naszej kampanii, która dzieje się z perspektywy Alliance. Jest to kampania z patcha osiem jeden i wiem, że wiele osób na przykład nie przedłuża subskrypcję, a chce zobaczyć, jak ta kampania może wyglądać, jest tu jakiś lore i tak dalej, więc zapraszam na poprzedni odcinek, który znajduje się w prawym górnym rogu, no i również na ten odcinek, więc przejdźmy, zobaczmy, co dzisiaj będzie się działo. Generalnie po obronie Angle Point Raft wraz z Jainą Proudmoore wróciliśmy na nasz statek i okazuje się, że Kelsey, taka gnomka, inżynierka, ona ma coś, co może pomóc nam właśnie w naszych działaniach wojennych, natomiast nie chcę przejść do jakichś takich specyficznych informacji, gdyż twierdzi ona, iż mogą być to zbyt ważne dane, żeby po prostu je jakoś w ten sposób przesyłać, dlatego musimy iść teraz do niej i czeka ona na nas w Zuldazarze na Xibali, czy też w Xibala, tak to się nazywa.
Well met. Farewell.
Jesteśmy na miejscu. Co to za informacje? Czy, czy oni mają tu jakąś technologię? O nie. Nexos, pozwól mi przedstawić Megs oraz Mortona. Gnomy, które mm, dosyć mocno wstrząsną rzeczami tutaj u nas w Alliance w taki wielki sposób. Oni właśnie stworzyli pewne urządzenie, które może zamienić każde zwykłe, normalne zwierzę w wielką, niepowstrzymaną bestię, którą możemy uwolnić na naszych przeciwnikach. Pozwolę Megs oraz Mortonowi podzielić się jakimiś specyficznymi informacjami, natomiast obiecuję ci, że ta technologia będzie rewolucyjna.
Right.
Okej? No dobra, czyli po prostu dostaliśmy jakiś kawałek informacji w formie dialogu, że jest to urządzenie, które używamy, możemy wrzucić jakąś bestię. No i mamy też jakiegoś kandydata na to, żeby tutaj e, e, pokazać, jak to działa. No okej, zobaczmy.
Salutations. Be seeing.
Cały czas dopracowujemy tą naszą maszynę, ale musimy najpierw przetestować jego rdzeń wpierw. To jest naprawdę potężne. Technologia jest lata przed hordą, ale jest tak prosta w użyciu, że nawet ork mógłby to zrobić.
Zobaczymy, czy mi się uda. A więc, mamy zwykłego kurczaka i tego zwykłego kurczaka za pośrednictwem Ambigifier Core możemy zamienić w potężną bestię. Wow! Okej, czyli rzeczy... O Jezu, on mnie atakuje! Ale kurak mnie bije. Okej, to już? What the hell? Okej, klaker. Dobra, uwaga, próbujemy teraz drugiego. Dobra, rzucił się na mnie. Czy ja muszę go bić? Nie wiem, dobra, spróbujemy. Oh, damn. Dobra, <laughs> zabiliśmy to. <laughs> Dla optymalnych rezultatów Ambigifier, bo tak nazywa się to urządzenie, powinno być używane na kimś, kto ma nieco większy potencjał intelektualny. Nasz następny partner jest y, właśnie nieco mądrzejszy niż kura. On został, on oraz jego rasa została wzmocniona przez Kajamite, który dał im bardzo dużą inteligencję. Ruszaj w tam wyznaczone miejsce i przetestuj Ambigifier. Generalnie Kajamite, jakby ktoś nie wiedział, to jest taki materiał, który sprawił, że powstały gobliny. W zasadzie nie wiem dokładnie, czym był Kajamite, ale na przykład macie jakieś tam Kaja Cola, Kaja Cola i tak dalej. Jest to po prostu coś, co sprawiło, że gobliny stały się inteligentną taką rasą, która jest, znaczy inteligentną, no wiecie. W zasadzie są obrotne, są inteligentne. No i też mieliśmy przypadki, jak na przykład Kajamite zaczęły e, na przykład spożywać, czy też tam używać w jakiś tam sposób e, małpy na przykład i te małpy stawały się też e, mega takie inteligentne. E, więc e, jestem ciekaw, prawdopodobnie będziemy musieli bawić się z jakimiś małpami. Have my partner sent for me? Is it time? O mój Boże. On ma nawet nowy model tego, tego. Grong. Czy mi się wydaje, czy to nie jest boss przypadkiem z następnego rajdu? Grong. <gasps> Oh damn. Teraz to jestem ciekaw. Moi pobratyńcy zarzynani są niczym zwierzęta. Próbowałem dogadać się w jakiś taki cy-, cy-, cywilizowany sposób, natomiast y, ci kłusownicy y, bardzo jakby są nieracjonalni w ich myśleniu. Ich, y, ich jedyny sposób to brutalność, y, więc pytam ciebie, Nexos, kto jest prawdziwymi zwierzętami? Boli mnie to, że muszę zniżyć się do ich do ich poziomu, natomiast myślę, że wyczerpały się wszystkie pozostałe opcje. No dobra, małpa idzie z nami. <laughs> Holy shit. Zobaczcie, kłusownicy, Bilgewater, okej, czyli horda. Eee, generalnie z kartelu Bilgewater. Nie pamiętam, jak on został przetłumaczony. Generalnie w Hearthstone'ie te Bilgewater zostało jakoś tam coś tam... Na, nawet, nawet nie chcę jak. Nasi polscy tłumacze mają różne fantazje swoje. Eee, te tłumaczenia to, to też swoją drogą. Niemniej jednak musimy e, współpracować tutaj z tym zwierzątkiem.
We kill out of necessity, not of our greed, czyli zabijamy z konieczności, a nie dlatego, że mm, jesteśmy chciwi, czy coś w tym stylu. A co tu mamy? Rzucimy jakąś pułapkę? Alright, teraz kurde Marksmanship Hunter w akcji. Musiałbym tylko... Oh shit, jakiś lag kurde się pojawił. Oj, proszę bardzo, to zobaczcie, jest Kajamite, widzicie? To jest to. I gdy go użyję, to increase damage done by ten percent does not stack, czyli możemy tutaj ten. I generalnie te małpy, które tutaj były, w tym miejscu, gdy się questowało, to one też właśnie były pod wpływem Kajamite'u. I to były właśnie takie małpy, które były takie mega inteligentne. Planeta małp normalnie. I przy okazji, jak zabijamy jeszcze tych kłusowników, to musimy uwolnić te małpy, które są tutaj. I thought I would die in this cage. Zobaczcie, są inteligentne małpy. Freedom is yours. I... <laughs> Oh, wow, ten małpek powiedział, że gdy będę już kolosalny, to horda pomyśli dwa razy, by raz jeszcze wyrządzić krzywdę Dhakaani. Dhakaani to jest jakby ten klan tych małp, czy coś w tym stylu. Czyli oryginalny pomysł jest taki, żeby rzeczywiście użyć tego urządzenia na zwierzęciu, znaczy na tym, na tym gorylu, małpie, która jest inteligentna, gdyż e, jakby spożyła Kajamite, czy też e, jest pod wpływem tego Kajamite'u. I teraz, kurde, mamy ją wzmocnić i ruszyć na hordę, ale wow! To się chyba nie skończy dobrze, coś tak czuję. Takie mam wrażenie. Pomogłeś mi przygotować moją wioskę na moje odejście. Natomiast ja teraz muszę przygotować się sam. Eee, spotkajmy się w jakiejś grocie, gdzie wypowiem się, znaczy powiem moje ostatnie do widzenia. I shall make my way to the grotto to say my farewells. To będzie przemówienie do małp. Odkąd Kajamite zaczął pojawiać się dookoła na naszych ziemiach, zacząłem zastanawiać się nad sensem istnienia. Dlaczego ja zostałem obciążony e, tą inteligencją? Jaki jest mój cel? I odnalazłem go. Odpowiedź brzmi Ambiguifier. Jestem tutaj po to, by pomóc Alliance pokonać hordę. Jeśli mogę uratować życia poprzez e, po prostu wzięcie udziału w tym eksperymencie, e, to mój wybór jest prosty. E, potrzeby większości przeważają nad potrzebami jednego. Jestem gotowy. Your sacrifice will not be forgotten. I must be forgotten. Dobra, jedziemy na małpie. Dobra, w trakcie naszej podróży my tutaj sobie troszeczkę rozmawiamy. Jakby bajamy sobie troszkę. <laughs> No i generalnie to właśnie on, gdy jakby poznał się z tymi gnomami, to ich urządzenie nie było jeszcze doskonałe, nie było w stanie jakby w pełni działać, natomiast dopiero gdy poznały te, te małpy inteligentne, no to to urządzenie zaczęło się rozwijać i rzeczywiście on tak mówi, zastanawiasz się pewnie, czemu ja tutaj Wybrałem taką drogę. Natomiast no po prostu gdy usłyszał, że będzie można po prostu dołożyć hordzie, to stwierdził, że zajebiście, mega fajnie, najwyraźniej ma bardzo mocno na pieńku. No i później taki stał się taki bardzo człowiek, taki wiesz, tak między nami to jestem troszeczkę bardzo nerwowy. Wiele osób pokłada we mnie nadzieję, dlatego troszkę się denerwuję, natomiast ja chcę ich zaskoczyć pozytywnie i tak dalej. I on akceptuje ryzyko związane z tym urządzeniem. Bardzo inteligentna małpa, Boże, Rip Grong! Eee. Będziemy musieli najpierw pobrać parę statystyk, zanim użyjemy M B K Fire'a. Grong będzie musiał wykonać różne podstawowe zadania, które zadecydują, czy też określą jego szybkość, inteligencję oraz siłę i dopiero za pośrednictwem tego będziemy mogli działać. Okej. Alliance salutes your commitment to the science. Okej. Czyli speed pierwszy. There's markers out here, see how quickly Grog can reach it. Okej, czyli musimy pobiec gdzieś, reach the marker. Okej, czy ja tu gdzieś mam jakieś przyspieszenie? To jest roar. Leap, uwaga. Wow, okej, doskakujemy sobie tutaj. Gdzieś tu powinien być marker. I'm proud to play my part in the science in the... Okej, bo to jest ten, speak. Dobra, bo tu możemy go tak zmusić do tego i teraz musimy wrócić chyba, tak? Wracamy? Okay, I'm proud to play my part in the scientific endeavor that ultimately will be undoing of the Horde. Okej. <laughs> Czyli sprawdzamy jego mowę. Musimy poznać jego siłę w takim razie. No to wybierzmy jakiegoś gościa i spróbujemy go skopać. Jest roar. I teraz smash. Boom. Boom. Dobra, udało się. Rezultaty naszych eksperymentów oraz statystyki, które osiągnęliśmy, są bardzo zadowalające, niemniej jednak urządzenie jeszcze potrzebuje dodatkowych kalibracji, jakichś tam e, dostosowań. No i musimy teraz zebrać troszeczkę azeraitu, natomiast nie musimy go zbierać samemu, dlatego że y, najgorszą część roboty wykonały już gobliny, czytaj to one wykopały ten azerite, my teraz musimy po prostu ten azerite pozbierać, który zostanie następnie użyty dalej. No i musimy jeszcze przetestować core, czytaj, żeby sprawdzić jego stabilizację. I musimy to używać na nieżywych, zobaczcie, tej rzeczach. Holy shit. Z tego co wiem, tak wyczytałem, to to chyba się odbywa kosztem inteligencji, stąd też im większe, im większe stworzenie jest, tym kurde głupsze się staje najwyraźniej, dlatego też używa się go na bardzo inteligentnych osobnikach. No i musimy mniej więcej znać, jaką dawkę użyć, tak żeby po prostu nie stracić z nim kontaktu, czy coś w tym stylu. Crate of Ore. No i dobra. Zebraliśmy wszystko, co potrzebne. Możemy przejść do tego zadania. Jesteśmy gotowi i musimy się gdzieś tutaj przejść poza y, tym, y, tym kampem, więc zobaczcie, że mamy tutaj nałożone urządzenie na, naszą, na naszego małpiszona.
E, I musimy się przejść gdzieś za obóz, dobrze tego to widzę? Gdzie, gdzie musimy iść? Jungle Escort, nie, Ambiguifying. No dobra, stańmy sobie tutaj i uwaga, używamy urządzonka. Boom! Okej, wow! Ale jest ogromny. Definitely bigger, but we still need to monitor the stats. Okej. I co teraz? Musimy iść gdzieś dalej. Dobra, czyli musimy teraz y, zmierzyć statystyki, jak wyglądają. Więc przejdźmy się do tego miejsca, zobaczmy, czy jesteśmy szybsi. I czy możemy mówić. Jak wygląda inteligencja? Me want bigger, me can handle it. Okej. Czytaj, jak widać, już troszkę stracił na inteligencji. Eee, no dobra, to teraz musimy... To tam, I am Grog, I'm helping. <laughs> Dobra, co dalej musimy zobaczyć? Teraz musimy tutaj, e, może pokonać ten? Boom! Okej, wzięliśmy na strzała. No nieźle. Dobra, uwaga, zwiększamy się. Wow! Okej. Okay. Czas przetestować jego, jego siłę. Boom! Okej. To jest dosyć silne. <laughs> No, drogi przyjacielu, czas na twoją pierwszą misję. Ehm, dobra, przetestujemy go dosłownie w akcji. Więc y, przeteleportowaliśmy się teraz na skraj lasu i zobaczcie, że możemy teraz wjechać dosłownie w hordę. Czyli Temple Forces Destroyed. Eee, ciekaw jestem, czy on ma coś na pieńku z Zandalari, chociaż są oni częścią też, też można powiedzieć hordy. Okej, jest i horda, no na to horda nie jest gotowa. Boom! I kurde, teraz roar! I cyk, boom! Dobra, o Jezu, jak teraz my tutaj rżniemy hordę? Abort, abort, he's out of control! <gasps> O nie. Okej, straciliśmy kontrolę nad nim. Nie! Okej, czy my się przeteleportowaliśmy razem z małpą? Oh shit, co się stało? Wow, skuliśmy go teraz, najwyraźniej. Upsi daisy. Grogowi się udało wykonać swoją misję, niestety straciliśmy nad nim kontrolę, musimy teraz go troszeczkę uspokoić. Niech po prostu sobie troszkę yy, pośpi. Dobranoc, dobranoc. No nic, najwyraźniej urządzenie jeszcze trzeba będzie nad nim popracować. Don't drop him. Wow, wyciągają go dosłownie. Wow. Nasza robota została skończona. No nic, jestem ciekaw, jak dalej rozwinie się historia tego małpoluda. E, a na teraz my musimy wrócić do Boralus e, i oczywiście zaraportować nasze poczynania w tym miejscu.
No i moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek kampanii. Druga część, mega ciekawa. No i widać, że Alliance ma jakieś asy w swoim rękawie. Niemniej jednak widząc, że Grong, czyli ta małpa, będzie bossem na najnowszym rajdzie, która będzie zarówno po stronie Alliance, jak i Hordy, z tego co wiem, no to myślę, że tutaj coś poszło nie tak. Niemniej jednak zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to upewnijcie się, że dacie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobał, łapkę w dół. Napiszcie, co na dole sądzicie. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, papa. Cześć.